Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i słuchajcie, dzisiaj opowiem wam o tym, co prawdopodobnie wydarzy się jutro, ponieważ mamy leaki eventu walentynkowego i uwaga, sprawa jest taka, że nie ma ich wiele, ale mamy też pokazanego Skibidi Bossa walentynkowego i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku, gdy ja będę o tym mówił, chciałbym sprawdzić, czy da się w ogóle postawić Hyper Upgraded Tytana Speakera podczas rundy na Endless Mode bez Green Laser Cameramana. Spróbujmy to przetestować, bo gdyby mi to wyszło, to mógłbym wbić sto czwarty wave, widzowie. Gdybym miał takiego Cinemę, który by stunował na pięć sekund później Astro Toaletę, kto oglądał poprzedni odcinek, ten wie, o co mi chodzi. Chcemy się wbić do topki, żeby wygrać Upgraded Tytana Drillmana. Także widzowie, naprawdę chciałbym to zrobić. Trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem i pamiętajcie, że rozdaję Toxic Upgraded Tytana kamerkę za wbicie na mój nowy kanał, mój i Oli oczywiście, więc widzowie, macie Merez i Jajzu, macie w przypiętym komentarzu, wbijajcie, oglądajcie pierwszy odcinek do końca, zostawcie łapeczkę, suba i widzowie wtedy podajcie swój nick pod tym odcinkiem, ten, który aktualnie oglądacie. Ja mam Merezek, małpa Merezek. Pamiętajcie, że podpisuję za czterysta gemów, nie mniej, więc generalnie nie wysyłajcie mi nic, jeżeli nie chcecie dać mi jako prezent albo jako podpis za czterysta gemów. I to jest wszystko, co chciałem w sumie powiedzieć. No i teraz tak, tak myślę, gdzie dać tego Santę. Na początek może tutaj. Dajmy sobie tutaj, ja będę tutaj sobie ogarniał w tle i zobaczymy, czy to w ogóle będzie możliwe, bo ten Upgraded Titan Cinema, no zrobiłby nam robotę, wiecie, później on by naprawdę nawet jeden czy dwa, postawiłbym dwa albo, może nawet, dobra, dwa bym postawił i by robił naprawdę potężne, wiecie, stuny na pięć sekund. Mamy wtedy dziesięć sekund stuna z dwóch takich Titanów i wtedy moglibyśmy tego Astro Toaletę rozwalić. Myślę, że to tak działa. Jeżeli się nie uda postawić Hyperka, zanim te Skibidi mnie tu rozwalą, no to wiadomo, to, to nie da się tego tak zrobić. I wtedy potrzebowałbym drugiej osoby, która grałaby tym Upgraded Titanem Cinema i wtedy bym przeszedł raczej te wave'y na luzie, wiecie? I tak też być może zrobię, jeżeli się wkurzę, to tak zrobię. I tutaj z dziewczyną zagram i wiecie, zrobimy sobie po prostu nawet dwa Upgraded Titany Drillmany, bo będziemy, wiecie, no będziemy na tej liście, bo ja po prostu tutaj pożyczę jej Tytana Cinema i zagramy, wiecie, we dwójkę. Także jakiś plan jest, jeżeli on by wypalił, no to myślę, że mielibyśmy dwa Titany nowe, nie? To by było grube, także pomyślę nad tym, bo brakuje właśnie takiego Cinemy i wiadomo, wtedy jakby Skibidi będą miały więcej H P, ale we dwójkę i tak jest o wiele łatwiej, bo wtedy oczywiście Santa T V, tutaj Cinema, ja wtedy mogę sobie spokojnie Green Laserka wziąć, wiecie, to jest o wiele więcej możliwości, no chyba tak to można nazwać, to jest po prostu o wiele więcej możliwości tutaj działania, także aktualnie powiem wam, że no najbardziej chciałbym zobaczyć, czy jestem w stanie postawić Hyperka, nawet pierwszego mogę dać tutaj gdzieś, gdzieś tak po środku, wiecie, bo pamiętam, że jak stawiałem to mniej więcej tutaj i też koło D J T V Mana tutaj się stawia, nie, więc jakby się udało, to bym zdążył ich rozwalić i wtedy zaczniemy tak od tyłu, nie? Zaczniemy od tyłu, zrobimy sobie wtedy Santa T V na wyższy poziom, żeby, wiecie, żeby był hajs, bo tak naprawdę teraz mega, mega dużo tracę. Mamy trzysta czterdzieści H P bazy, I czy to w ogóle będzie możliwe? Najbardziej mnie ciekawi, czy to będzie możliwe, żeby go postawić. Jeszcze brakuje mi jednego wave'a. Na ósmym mógłbym postawić pierwszego Titana. No i czy to się uda, widzowie? Nie wiem, raczej się nie uda, ale kto wie, jeżeli się uda, no to wtedy mamy wygranko w kieszeni. Nie wiem, dam go nawet tutaj, żeby rozwalił ich, co nie? Bo jak wlecą te wszystkie... O, ja nie wiem, czy już to mnie nie rozwali, wiecie? Czekajcie. Obczajmy to. Dajmy go może tutaj rzeczywiście z tyłu. Okej, rozwaliłem kilku i teraz tak. Przechodzą tutaj toaletki. One mi zadadzą to H P, wiadomo, osiemdziesiąt na czterysta. Widzowie, nie ma czym się przejmować, bo tak jak już mówiłem, jeżeli mamy te wave'y późniejsze, to zabija nasz, zabija nas, zabija nas każdy, widzowie, szkibidi, właśnie chciałem powiedzieć szkibidi i źle powiedziałem. Także zabija nas każdy szkibidi toilet, skibidi toaleta każda nas rozwali, więc nie ma znaczenia, ile mamy tak naprawdę H P bazy, bo później to w ogóle, no traci znaczenie i tyle, to nie ma, nie ma w ogóle sensu, nie? Nieważne ile macie H P i tak was wszystko one-shotuje. I wracając, widzowie, do eventu walentynkowego, ja tu spróbuję w tle pograć, to słuchajcie, sprawa wygląda tak, w ogóle dajmy tego D J-a T V, gdzie on stał wtedy, jak grałem? Chyba gdzieś tutaj, prawdopodobnie, dobra, zróbmy go tak. I widzowie, w tym momencie też tutaj Speaker Reaper Drona, wiadomo, on będzie do leczenia, więc będzie gdzieś po środku, a żeby był po środku, to musi być gdzieś koło D J-a T V Mana, wiecie? I to będzie idealne, patrzcie, mamy wtedy leczenie, właśnie na Titana też tutaj, mamy Titana pierwszego, mamy D J-a T V Mana, no i trzeba zrobić Santę, trzeba zrobić Santę, żeby hajs był i widzowie, bardzo możliwe, że tym sposobem przejdę naprawdę do tabeli, co nie? Bo gdybym miał Cinemę tutaj gdzieś nawet postawionego i wszędzie hyper, wiadomo, speakermanów, to miałbym właśnie opcję, żeby tego ziomka, tego bossa Astrotoaletę, no po prostu załatwić, nie? Więc mamy tutaj taką opcję. Teraz poczekam ze skipem, zrobię sobie hajsik tak, żebym miał pięćset dolarków, zrobimy ulepszenie tego Santy i wtedy dopiero odpalimy kolejny wave, bo nie ma co tak też tutaj szarżować. Poczekajmy, dobra, i teraz skipujemy, dalej lecimy, robimy kolejnego tutaj, myślę, że tego Santę, no i Santa na maksa i później widzowie oczywiście ulepszanko pierwszych moich postaci tutaj, no i zobaczymy, czy to w ogóle nam wyjdzie. I wracając do tych widzowie w końcu liczków walentynkowych, mamy nowego Skibidi Bossa i on wygląda tak, jak teraz widzicie, jest to taki, no po prostu taki serduszkowy Skibidi Boss, normalnie, Skibidi Toilet, potężny bossik, no tak on tutaj wygląda, jak widzicie, więc no jest to boss, który jest fajnie zrobiony, nie? Taki totalnie, ma być to taki mały evencik, wiecie, tak nagle, najpewniej będzie jutro, jeszcze nie ma odliczania, ale najpewniej jutro, skoro jutro walentynki, więc taki mały event, no to małe rzeczy. Mamy też pokazane dwie postacie, widzowie, które będą do kupienia najpewniej z nowego crate'a i będzie się zdobywało walutę walentynkową. Pewnie jakieś serduszka, coś takiego, ja tam nie wiem dokładnie, to nie ma znaczenia. W każdym razie tak będzie waluta eventowa i od razu mówię, tak, ta waluta będzie do zdobycia za to, że gracie i jak wygrywacie, to też będziecie dostawali. Także za samo granie, za wygrywanie i będzie mega, mega dużo sposobów, żeby tą walutę sobie ogarnąć. Będzie jej bardzo dużo, także każdy na pewno sobie tą walutę ogarnie w taki sposób, że no, no po prostu każdy będzie miał, każdy będzie miał dużo crate'ów i w tych crate'ach mamy zlikowane dwie postacie. Będzie to taki Large Speakerman no oczywiście serduszkowy, którego teraz widzicie, i taki large speakerman serduszkowy pewnie będzie bił A O E, jakieś małe takie dookoła, no zobaczymy. Dokładnie nie wiem, no bo nie jest to powiedziane, a przynajmniej ja nie usłyszałem. I mamy też taką, nie wiem, czy właśnie kameramena, czy kamerawoman, ciężko mi powiedzieć, chyba kamerawoman, która będzie postacią po prostu strzelającą takimi strzałami Amora i ogólnie te strzały, to jest nowość akurat, będą przebijały się przez Skibidi. O co chodzi? To nie jest atak A O E, czyli dookoła obszarowy, to jest bardziej atak, który, jakby wiecie, leci w jednego przeciwnika, ona strzeli tą strzałkę, nie wiem, będzie stała tutaj tak jak ja i strzeli przez tego, tutaj strzeli do tego Skibidi, żółtego łba i przeleci przez każdego, co nie, ta strzała, ona będzie po prostu taka, no, przelotowa, że tak powiem, będzie po prostu miała umiejętność przelatywania przez postacie Skibidi, czyli przez jednego, drugiego, trzeciego i tak dalej, co nie, jak będą w tej samej linii, no to ich po prostu ta strzała przebije, no bo wiadomo, strzała Amora, no to musi przebijać. Dobra widzowie, podsumowanie jest takie, że wywróciłem się na trzydziestym wave'ie, no i słuchajcie, będę musiał to lepiej obmyślić. Da się to zrobić, jeżeli chodzi o postawienie Cinema i słuchajcie, Hyper Upgraded Tytana Speakera. Da się to zrobić bez Green Laserka, czyli wiecie, ten, który po prostu na początku nas broni. Da się postawić coś za dwa tysiące, zanim zostaniemy rozwaleni. Jak widzieliście, osiemdziesiąt H P bazy było. Także no, tylko tyle, że ta kolejność, kolejność mojego ulepszania jest dość e, słaba. Może trzeba było zamiast D J-a T V Mana to bardziej ulepszyć pierwszego Titana i wiecie, wtedy coś zrobić, nie? No w każdym razie sto czwarty wave naprawdę jest do zrobienia. Słuchajcie, jak byliśmy na setnym, przebijemy tą setkę, no to naprawdę jest możliwość tutaj wbicia się do tej mm, topki. No i mam nadzieję, że oczywiście nie dość, że do wbicia się do topki, no to jeszcze w ten sposób dostaniemy widzowie upgraded Titana Drillmana, żeby był, co nie? Także widzowie, ja tutaj lecę podpisać tym, którzy dali oczywiście czterysta gemów i postać do podpisania. Podpisz musicie napisać, pamiętajcie. No i Bartkowi odsyłamy oczywiście Large Firework Cameramana. Jak widzicie, normalnie można dostać podpis. Dobra, podpisany jest, jest podpisany i polecę też dalej, ogarnę. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o walentynki, mam nadzieję, że ten event będzie jutro, że się pobawimy, że będzie to taki, wiecie, event jak świąteczny, czyli taki, który będzie miał naprawdę fajne postacie dla free-to-play graczy, bo jak dobrze wiecie, aktualnie, no troszkę takie pay to win tutaj wleciało, te Titany w ogóle, no wszystkie Titany za gemy, nie? No to w ogóle brzmi totalnie jak pay to win, bo wiecie, tym bardziej, że możemy sobie gemy kupić, no w ilości dziesięć tysięcy to mamy dziesięć tysięcy Robux. Ogólnie, no mówię wam, nie kupujcie nigdy gemów w grach, w sensie nie kupujcie nigdy jakiejś tam, jakiejś waluty dodatkowej w grze za Robuxy, bo to totalnie się nie opłaca, to naprawdę jest tak nieopłacalne. Te gemy możecie wyrobić na czymkolwiek, sprzedając nawet jakieś legendy. Ja nie mówię tutaj, że sprzedawać coś drogiego, no ale nawet legendy albo mityki, jak wam polecam, możecie sprzedać i już mieć jakieś tysiąc gemów za mityczka, także no naprawdę da się to zrobić i lepiej nie kupować. A tysiąc gemów to jest tysiąc czterysta Robuxów. Czy to się, czy to się opłaca, widzowie?
Oczywiście, że Robuxów nie opłaca się wydawać, także tak przypominam. No i pamiętajcie, że biorę czterysta gemów do donajcika, widzowie, za podpisy. Zapraszam do wysyłania mi postaci, jak chcecie coś na podpis, tylko pamiętajcie, napiszcie podpisz, bo jak nie napiszecie, no to oczywiście uznam to za prezent i tyle, bo to jest jakby mailbox na prezenty, a ja lecę dalej kombinować, jakoś ustawiać tego cinemę, bo jest potencjał, żeby przejść na powyżej setny wave, widzowie, powyżej setnego wave'a na Endless Mode. Jak nie, to tutaj też polecę we dwójkę, we dwoje to zrobimy, no i tyle, jakby mam taką tutaj, teraz mam takie wyzwanie dla samego siebie, żeby przynajmniej ten, no sto piąty, może nawet sto szósty wave, żeby wleciał, żeby być tutaj wysoko przez te trzy dni i mam nadzieję, że uda nam się zdobyć upgraded Titana. Trzymajcie kciuki, widzowie, wbijajcie na mój nowy kanał Merez Jajcu i pamiętajcie, żeby zawsze zostawić łapeczkę w górę, jak, jak jesteście żabką Mereza, i macie jeszcze link w opisie do naszego Discorda Żabek Mereza. Są różne fajne losowanka też na różne postacie i naprawdę jest tego mnóstwo, dosłownie mnóstwo. Dzięki za obejrzonko i siema.